Hej, witam was bardzo serdecznie. Tutaj chciałbym wam przedstawić grę No More Room in Hell. Gra, jak wcześniej mogliście zobaczyć mój gameplay z tej gry. W grze o to chodzi, żeby mamy dwa tryby rozgrywki. Albo żeby przetrwać jak najwięcej rund na danym terenie, albo żeby mamy tak jakby tryb fabularny, gdzie musimy wykonywać po prostu różne zadania, aby przechodzić dalej. W grze mamy konsolę, dzięki której możemy powpisywać różne komendy na po prostu wyświetlanie FPS-ów, bądź też w zależności kto jak to woli. Mamy wybór postaci, jaką chcemy grać postacią. I gra jest w pełni darmowa. Jest ona na platformie Steam do ściągnięcia. Co jeszcze mogę powiedzieć? Jest bardzo dobra optymalizacja tej gry oraz nie wymaga jakichś tam dodatkowych modów czy czegoś tam. Jest to po prostu mod na silniku Half-Life 2. Nie wymaga on gry Half-Life 2, tylko jest po prostu on oddzielną grą. A więc teraz przejdźmy do rozgrywki. Nie będę was męczył tutaj ładowaniem gry oraz wybieraniem serwera, więc widzimy się za chwilę. <clears throat> Dobra, znajduję akurat się w trybie przetrwania. Teraz takie małe ciekawostki. Na trybie fabularnym, na mapach w trybie fabularnym są pomieszczane wszelkie rodzaju zbrojownie, gdzie dostęp do nich ma się po prostu po wpisaniu odpowiedniego klucza, który znajduje się po prostu umieszczony albo na plakacie, albo gdzieś na jakichś zdjęciach, albo cokolwiek. Więc w tej grze są różne ciekawostki. W trybie fabularnym, znaczy w trybie przetrwania chodzi o to, że jak widać mamy punkty.
Break, break, this is the National Guard. There are Red-Ecker zones in your area. Rendezvous at the zones and secure your position.
Punkt B, punkt C i musimy go bronić
We will provide reinforcements until the area is clear. Then we will move to extract. Out.
przed falą zombie. Jak na razie mamy pierwszą falę. Nie będzie to cały gameplay, jest tylko pokazanie gry, jak ta gra się prezentuje, jak ta gra wygląda i tak dalej. O, akurat znalazłem łopatę i magazynek. Pod jedynką mamy to, co mamy łopatę oraz amunicję. Pod dwójką mamy pokazane, jaka to jest amunicja, 5,56, czyli jest to amunicja do karabinu. Czyli jeśli znajdziemy karabin M4, to naprawdę jest to dobra rzecz tutaj w tej grze jest to bardzo dobry karabin. I teraz tak, jeśli chcemy zabić zombiaka za pierwszym strzałem, przetrzymujemy lewy przycisk myszy i celujemy, i staramy się celować w głowę. Wtedy mamy pewność, że za pierwszym razem zombiak zginie, a nie tak w tym przypadku właśnie został, można powiedzieć, odepchnięty.
<clears throat> I maksymalnie może grać 8 graczy na jednym serwerze, w trybie, tak samo w trybie jak i fabularnym, jak i w trybie no, w trybie przetrwania.
Be advised, survivors. Zone C is being compromised.
Co też mamy? Mamy takie deski, co podejściu do drzwi, w przypadku, no powiedzmy takich.
Regain control. Over.
Czekaj, może wyciągniemy tą deskę? Nie, ja w tym momencie nie potrzebuję.
Zone A is being compromised. Don't lose it. Over.
Na oknach możemy zakładać barykady. Tak jak można powiedzieć z Call of Duty, gdzie się zakładało wszelakie rodzaje barykady na drzwi. Tak samo tutaj. Potrzebne są po prostu deski, które zbieramy na mapach i po prostu możemy zakładać je <clears throat> na oknach, drzwiach, bądź cokolwiek, gdzie tam się da. Mamy też tutaj takie coś jak zmęczenie postaci, czyli postać ma też jakby swą staminę, czyli może po prostu uderzyć ileś tam razy, może biegnąć tam dłużej i tak dalej, i tak dalej. Jak widać teraz punkt C zostaje opanowany i akurat o. Jak widzicie, im więcej zombie, tym mniej procent dla danego punktu. Po prostu musimy... Nie, procenty nie mogą nam zejść do zera, bo jeśli przejdzie nam do zera, tym automatycznie przegraliśmy. Pozwólcie, że ja sobie zmienię zaraz na to wywalę. Łopatę też wywalę, zostawię sobie młotek. Lepiej było, gdybym miał siekierę. Tak jak więc mówiłem, żeby chcemy... O, a to też ciekawe. <laughs> Jeśli chcemy trafić zombiaka za pierwszym razem, jeśli chcemy mieć taką pewność, to dłużej przetrzymamy lewy przycisk myszy, co powoduje to, że on dłużej to przetrzyma i siła zamachnięcia jest większa niż po prostu byśmy zrobili o tak. <clears throat> Teraz coś, co można powiedzieć więcej na temat tej gry. No w sumie to mam nadzieję, że wszystko powiedziałem na temat tej gry i zachęciłem was do wzięcia, do spróbowania swoich sił zagrania w tą grę i mówię, że ja chciałbym powiedzieć, że dla fanów gier typu zombie, gdzie trzeba jakieś, nie wiem, zabijać ich bądź coś zdobywać, jest to gra idealna dla takich osób, gdzie lubią przetrwanie i jest to idealna też gra dla którzy lubią grać w grupie, którzy mają znajomych do grania.
Hostile contacts moving west-northwest at grid 30019er. Contact imminent. Out.
Jest to po prostu idealna gra do wspólnej kooperacji. O! Widać, biegnie do mnie. O, i akurat został ściągnięty.
Regain control of the situation, survivors.
I w sumie powiedziałbym, że to byłoby na tyle.
Zone B is being overrun. Over.
Więc widzimy się następnym razem. Do zobaczenia i cześć.
Zone C is being compromised.